Pięć na temat.
Trudne emocje. Jeden.
Nie wstydźmy się i nie bójmy się naszych emocji. Nie kontrolujemy ich i to, co odczuwamy, jest po prostu, no, no, no nie jest naszą winą. I jeżeli czasami jesteśmy załamani, potrafimy na przykład za mocno zareagować, krzyknąć na psa, bo coś zjadł znowu na spacerze, a my mamy gorszy dzień, to nie obwiniajmy się za to do końca życia i nie ukrywajmy też przed sobą naszej frustracji, naszej złości. Możemy czasami się zezłościć na psa, to jest normalne i próby jakby uduszenia tych emocji i powiedzenia sobie, że nie, nie wolno się tak złościć, to jest złe, jestem złą opiekunką, złym opiekunem, będzie bardziej jakby podgrzewało te emocje i one trudniej im będzie znaleźć ujście. Także ważne, żeby być szczerym ze sobą, co czujemy, bo każdy to czuje. To nie jest tak, że tylko ty czujesz taką złość, to znaczy, że jesteś złym opiekunem. Każdy to czuje wobec swoich psów, wobec swoich dzieci, także <laughs> nie wstydźcie się tego i wiedzcie, że nie jesteście sami. Dwójka. Jasne, że chcemy spełnić potrzeby naszego psa i zapewnić mu spacer, eksplorację, żucie, zabawy, trening umysłowy i fizyczny, ale nie zawsze jesteśmy w stanie. I też po prostu jak mamy gorszy dzień, to sobie możemy odpuścić. My jesteśmy w jakimś związku z naszym psem, także my czasami dochodzimy do jakichś kompromisów i on też będzie musiał, żyjąc z nami, czasami e, no, odpuścić jakiś dłuższy spacer na rzecz tego, że my mamy gorszy dzień. No też dla jego dobra, bo jak my mamy gorszy dzień i wychodzimy z psem na spacer i on coś zrobi, co nam się nie spodoba, to też mocniej zareagujemy, czyli odwołuje się do pierwszego punktu, e, więc dbajmy o psa, ale dbajmy też o siebie. Jezu. Nie chcę być na ziemi. Trzy. Pracuj nad sobą, ale tak na serio, tak na serio zajmij się sobą. Wiele z Was e, chodzi do behawiorystów, e, kupuje bardzo drogą karmę, właśnie linki, sprzęty dla psów, zabawki, codziennie nowa, a sami nie dbamy o siebie. I jak wiecie, ja, y, wiecie z jakiegoś tam posta jednego na Instagramie, ja miałam depresję poporodową i jestem na lekach teraz i podczas terapii to nie jest pierwszy raz, gdy jestem na lekach, natomiast pierwszy raz faktycznie pracuję nad sobą i nad swoimi emocjami. I to wymaga, to wymaga czasu i poświęcenia. Ten czas trzeba dla siebie znaleźć, jeżeli mamy takie problemy, jeżeli widzimy, że już nie jesteśmy sobie w stanie poradzić i według mnie to trochę też jest tak, że tak jak każdy opiekun potrzebuje behawiorysty, żeby się dowiedzieć więcej o psie, tak każdy człowiek przydałoby mu się pogadać z jakimś fajnym psychologiem, bo, bo to bardzo dużo można też się dowiedzieć o samoregulacji, o której zaraz będzie Piotrek opowiadał, i o sposobach radzenia sobie w różnych trudnych sytuacjach, żeby nowe nawyki sobie ukształtować i żeby czuć się lepiej.
Cztery. Zosia wspomniała o samoregulacji. To jest jedna z rzeczy, którą można robić w momencie, kiedy jesteśmy w jakiejś trudnej sytuacji, zdenerwuje nas to, co się wydarzyło podczas spaceru z psem. Pierwszy element to warto pracować nad oddechem. To bardzo pomaga i my to naturalnie robimy, gdy jesteśmy zestresowani, sfrustrowani. Ważne jest, żeby wziąć mocny wdech i dużo dłuższy wydech. I jeżeli będziemy powtarzali tę czynność, to już bardzo pomoże. Druga kwestia to praca nad odczuwaniem własnego ciała. Zastanówmy się, którą część własnego ciała najmocniej czujemy w danym momencie. Najczęściej są to nasze stopy. Skupmy się na tej części ciała i starajmy się jak najbardziej, jak najbardziej intensywnie odczuwać te, te właśnie elementy, te części ciała. I trzeci element, o, trzeci, <laughs> o którym chciałbym tutaj powiedzieć, związany z samoregulacją, często nucenie spokojnych melodyjek, które znamy często z dzieciństwa albo są nasze, dla nas przyjemnymi melodiami, też jest bardzo ważnym elementem samoregulacji. Oczywiście samoregulacja jest dużo bardziej złożonym tematem. Powie-, powiedziałem o kilku takich prostych rzeczach, które możecie sami powtarzać na, podczas spacerów z waszymi psami.
Chciałam jeszcze tylko tu wtrącić, że chciałam jeszcze wspomnieć tutaj, że to łatwo brzmi, żeby wziąć oddech, ale wiem, że to w tych trudnych sytuacjach, w tych stresowych sytuacjach jest bardzo trudne. Jakbyśmy sobie nawet spróbowali w takiej mniej denerwującej sytuacji, takiej niekryzysowej, właśnie pooddychać, próbować się odciąć od, od innych myśli, tylko naprawdę poczuć ciało, wziąć ten oddech, powoli go wypuszczać, to po prostu nasze ciało też zaczyna inaczej funkcjonować i dzięki temu i dzięki temu faktycznie się uspokajamy. Także spróbujcie to na przykład w takiej mniej stresującej sytuacji, żeby potem to spróbować w trudniejszych życiowych sytuacjach.
I pięć. Spacer z behawiorystą. Jeżeli spacerujemy regularnie z behawiorystą, który wspiera nas w trudnych momentach, który dba też o nasze emocje, który trochę zdejmuje z nas odpowiedzialność z całej sytuacji, sam wiem po moich klientach, że to jest bardzo terapeutyczne dla nich. Czują się dużo bardziej rozluźnieni, budują się pozytywne skojarzenia ze spacerów z psami i to jest kolejny ważny element, który bardzo pomaga.